Cześć. Cześć, jestem wielkim fanem Discovery Channel, bo tylko jak mam czas, albo rano, albo jak wracam ze szkoły, to pierwsze co robię, to wrzucam plecak w kąt i kładę, i walę się na kanapę i, w, i włączam Discovery Channel i oglądam i jestem Barry Grease, pogromców mistu, mit, mitów. Jestem amerykańskim choperem. Jestem, jak to jest zrobione. Jestem fany, fanny, fany Czterech Kółek. Jestem fanem Klatki Czasu. Jestem, jak przeżyć w dziczy. Że... i w ogóle wszystkich jego kanałów, które puszczają. Także serdecznie was zachęcam do oglądania. Tego kanału Discovery, bo super jest. I można dużo się rzeczy dowiedzieć. I pozdrawiam wszystkich, którzy kochają kanał Discovery i go oglądają. I wszyscy, którzy go tworzą. I tam co występują. I, i dzięki którym ten kanał jest. Także serdecznie Was pozdrawiam. Trzymajcie się.